Poczet sztandarowy odmaszerować. Baśnią. Poś. Poczet flagowy. Do wywieszenia flagi na maszt wystąp. Prawo, krok. Na prawo, patrz. Do hymnu!
Ziemi polskiej dobroci, za twoim przewodem złączył się z narodem. Wisłę szli do walki,
Do W lewo, zwrot!
Dzień dobry Państwu. Miło jest mi powitać Państwa w sto czwartą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Jak co roku w dniu jedenastego listopada spotykamy się tutaj, przy pomniku pamięci, pomniku niepodległości, którzy, który nasi dziadkowie i pradziadkowie ufundowali w dziesiątą rocznicę niepodległości. Jesteśmy tutaj, by oddać hołd bohaterom, którzy walczyli i ginęli. Oddawali swoje życie, abyśmy byli narodem wolnym i niepodległym. Za naszymi granicami trwa krwawa wojna. Doceniajmy więc wolność i pamiętajmy o dniach niewoli. Za chwilę zostanie odczytany przez skauta apel poległych. Zostaną przywołani bohaterscy żołnierze oraz ojcowie i synowie ziemi włodowskiej, którzy toczyli śmiertelną walkę o wolność i niepodległość naszego narodu oraz o godność i honor naszej ojczyzny. W następnej kolejności zostaną złożone przed pomnikiem kwiaty i znicze, po czym przemaszerujemy z flagą do kościoła na mszę świętą w intencji naszej ojczyzny. Po mszy świętej zapraszamy na występ skautów pod tytułem Róża Polska. W kruchcie kościoła będziecie Państwo mogli obejrzeć wystawę poświęconą bohaterom naszej ziemi, wykonaną przez panią Bożenę Wnuk i panią Marię Waleczek, nauczycieli Szkoły Podstawowej we Włodowicach, wykonanej z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości. Stańmy więc wszyscy do apelu z tymi, o których pamięć nie zaginie.
Do odczytania apelu poległych wystąp!
Stajemy dziś do apelu przy Pomniku Niepodległości we Włodowicach, aby uczcić pamięć wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, odrodziła się wolna Polska. Sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Przywołujemy pamięć uczestników powstań narodowych, twórców drugiej Rzeczypospolitej i obrońców odzyskanej niepodległości. Wspominamy żołnierzy pól bitewnych Polskiego Państwa Podziemnego oraz powojennego podziemia. Wzywam was, którzy się nie ugięli i nie przestali wierzyć w niepodległą Polskę. Wzywam z odległych czasów generała Tadeusza Kościuszkę, żołnierzy Legionów Polskich, generała Jana Henryka Dąbrowskiego, księcia Józefa Poniatowskiego, żołnierzy Powstania Styczniowego i Listopadowego. Wzywam do apelu powstańca hrabiego Michała Poleskiego. Chwała bohaterom! Chwała bohaterom! Wołam żołnierzy Legionów Polskich, walczących o wolną Polskę. Ciebie wzywam, komendancie Legionów, marszałku Józefie Piłsudski. Wzywam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Chwała bohaterom! Wzywam lokalnych bohaterów, żołnierzy Legionów wojny polsko-bolszewickiej, wojny rosyjsko-japońskiej, podporucznika Władysława Jopka, podporucznika Ignacego Muchę, Andrzeja Kaletę, Stanisława Pasternaka, Edwarda Chrząszcza, Tomasza Filipka, Jana Muchę, Bronisława Trepkę, Jana Chrząszcza, Antoniego Grubałę, Aleksego Haładusa, Władysława Janoskę, Stanisława Janoskę, syna Tomasza, Bolesława Mygę, Stanisława Opydo. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Chwała bohaterom! Wzywam was, żołnierzy walczących na frontach pierwszej i drugiej wojny światowej, żołnierzy drugiego Korpusu Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, generała Władysława Andersa, bitwę o Monte Cassino, żołnierzy lotników walczących o Wielką Brytanię, żołnierzy armii generała Maczka, Euzebiusza Opydo, Józefa Kota, Antoniego Bąbskiego, Władysława Białego, Antoniego Białego, Władysława Ormana, Bolesława Pieca, Eugeniusza Rakowskiego, Józefa Dorobisza, Aleksandra Latuska, księdza Jana Mertę, Jana Miśtę, Edwarda Miklasa, Ludwika Stańczyka, Henryka Zębalskiego, Stanisława Zębalskiego, Mieczysława Żmudę, Antoniego Skowronka, Bronisława Szczygła, Stanisława Szczygła, Józefa Szymochę, Edwarda Gawora, Władysława Gębkę, Stanisława Janikowskiego, Aleksandra Mygę. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Chwała bohaterom! Wzywam was, partyzantów, żołnierzy Armii Krajowej, konspiratorów rozstrzelanych przez niemieckiego okupanta, Jana Jopka, Józefa Kaletę, Mariana Kaczmarzyka, Jana e, Kitę, pseudonim Ludwik, Stanisława Kędziora, Hilarego Kosonia, Władysława Kosonia, Jana Lamcha, Bronisława Bialika, Stanisława Białego, Mariana Rogonia, Romana Makiełę, Jana Muchę, Jana Sytniewskiego, Henryka Wasiaka, Antoniego Żmudę, pseudonim Żbik, Jana Smolenia, pseudonim Słowik, Bogusława Witczyka, Bolesława Stańczyka, Stanisława Jęderko, pseudonim Stefan, Józefa Jęderko. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Chwała bohaterom! Was wzywam, więźniów obozów jenieckich w Ostaszkowie, obozów koncentracyjnych Auschwitz-Birkenau, Mauthausen, Gross-Rosen, Ravensbrück, Buchenwald, Władysława Kowala, Aleksandra Dereja, Władysława Kaletę, Stanisława Konrada, Józefa Labochę, Władysława Białego, Józefa Olszewskiego, Józefa Raka, Bolesława Fiuto, Władysława Filipeckiego, Zygmunta Filipka, Franciszka Mrozika, Franciszka Trepkę, Jana Wnuka, Stanisława Żurawskiego, Stefana Stańczyka, Zygmunta Sytniewskiego, Marię Gawor, Władysława Białego, Juliana Bomskiego, Jana Janoskę, Stanisława Janoskę, syna Franciszka. Do apelu stańcie! Chwała bohaterom! Chwała bohaterom! Wzywam wszystkich bezimiennych bohaterów naszej ziemi, biorących czynny udział w Powstaniu Styczniowym, wojnach, walkach partyzanckich, konspiracji, rozstrzelanych w odwecie za opór wobec okupanta niemieckiego, więźniów obozów koncentracyjnych, represjonowanych, wywiezionych na roboty przymusowe. Do apelu stańcie! Chwała bohaterom! Chwała bohaterom!
Po odczytaniu apelu poległych do szyku wstąp!
Przystępujemy teraz do złożenia kwiatów i zniczy. Bardzo proszę o uformowanie szyku.
Cześć, cześć.